Uśmiechnij się ładnie, menadżer bramkarza. To on, widziałem. To on.
Wilki, mimo że prowadziły jeden do zera i na dwie minuty przed końcem remisowały, przegrały ze Szpilmacherami. Co prawda w golach z gry był remis, ale dwa skutecznie wyegzekwowane rzuty karne przez Klimczaka przeważyły o wygranej Szpilek. Auto Wrocławiak Wolves, Szpilmacherzy jeden do trzech. Baumit nieco już standardowo stoczył decydujący mecz o mistrzostwo z T B osiemdziesiąt pięć. Tym razem bezpośredni mecz nie porwał. Co prawda T B miało sporo okazji, w tym nietrafionego karnego, ale na nic się to zdało. Baumit mecz później przypieczętował sobie szósty tytuł, z czego piąty jesienią. Baumit T B osiemdziesiąt pięć Team cztery do jednego.
Wynik meczu zdecydowanie bardziej jednostronny niż chyba sam mecz, bo nie było tak, że, że mieliście aż taką wielką przewagę.
Rzeczywiście z gry może nie, nie wynikała ta przewaga, natomiast no, nie pozwalaliśmy przeciwnikowi za dużo w obronie. W, w ich atakach na, dobrze się ustawialiśmy, asekurowaliśmy wzajemnie. Było zaangażowanie pełne na maksa, nie tak jak ostatnio z Realem, gdzie na stojąco graliśmy ten mecz. Więc no, wynik myślę, że sprawiedliwy.
Jak ten sezon? Wyrównany coraz bardziej, coraz wyższy poziom ligi, czy,
Nie no, oczywiście poziom ligi się...
czy cały czas wy i T B, no to, to, to jest przewaga, ale...
Oczywiście, no to nasza dwójka, czy nawet trójka, bo Wielka się troszeczkę podciągnęła, przynajmniej w tym sezonie, tylko Wielka gra na zmianę, jeden sezon lepszy, drugi gorszy. Natomiast no, poza tą trójką to coraz więcej drużyn ciągnie do góry. Oczywiście są jakieś dwa, trzy zespoły zawsze, które oddają punkty. Na szczęście nie ma jakichś kosmicznych wyników, typu szesnaście jeden nagle. Więc myślę, że poziom idzie w górę i to najważniejsze.
Mecz Realu z Ekooknami miał kilka kontekstów. Obie ekipy walczą o utrzymanie, a w barwach szklarzy zagrało trzech byłych graczy Realu. W dodatku mecz długo był na styku i mogło się, i mogło się skończyć różnie.
Real Compensation Eko Okna S A siedem do pięciu. Mistrzem Baumit, ale kwestia pozostałych miejsc na podium wciąż otwarta. W sprawie spadków też może się sporo wydarzyć. Ogrodomania, podejmując aferę neonową, była faworytem, bo zajmowała pierwsze miejsce w tabeli, ale w meczu z niebieskimi prowadziła tylko przez niecałą minutę, co miało swoje konsekwencje w piątkowy wieczór, ale o tym później. K P Ogrodomania, afera neonowa jeden do jednego. Również remisem zakończyło się starcie Kasztaniaków z Piorunem. Obie połowy remisowe, z tą różnicą, że w pierwszej, w końcówce do remisu doprowadzili czarni, a w drugiej Pioruny. Remis nie cieszy nikogo.
F C Kasztaniaki Piorun Zaodrze dwa do dwóch. Słynne na cały świat jest szkockie Old Firm Derby, ale we Wrocławiu doszło do takiego dopiero, jeśli dobrze liczę, po raz drugi. Tym razem zdecydowanie wygrał Old Team, nie pozostawiając złudzeń Old Blue Angels. Old Team Old Blue Angels pięć do jednego.
Dziś gra szybka, dynamiczna, momentami rywal wydawał się bezradny, mimo że rywal mocny. Graliście drużynowo, z polotem, z pomysłem. Jaka jest recepta tego sukcesu?
No, nasza recepta to jest, jak nie pojawia się kapitan Kamil Moczydłowski i od razu gra idzie jak z nut.
Wracamy do Ogrodomanii, która po wspomnianym remisie miała jeszcze szansę na złoto, ale nie sprostała Melonikowi. Mimo że prowadzili, to szarzy zaliczyli lepszą końcówkę i przypieczętowali kwestię złota. F C Melonik K P O Ogrodomania trzy do jednego. W W L B jeden znamy dwa pierwsze miejsca, które przypadły Melonikowi i K P O. O trzecie wciąż trwa walka. Dwie ekipy są też pewne spadku. Empty Dumpers poprawia nieco sobie humory na finiszu rozgrywek. Strefa spadkowa im nie grozi, ale i awans jest już niemożliwy. W starciu z Sokerem wygrali tylko jedną bramką, ale najlepszym graczem był bramkarz rywali, co raczej pokazuje przewagę boiskową.
Soccer Team Empty Dumpers zero do jednego.
Średnio najeżdża. Ciągle mamy braki w, w ekipie. Chłopaki się pochorowały. Ciągle gramy bez zmiany już chyba trzeci albo czwarty mecz. Co widać zresztą po naszym miejscu w rankingu. No ale jakoś daliśmy radę. Karny niewykorzystany, drugi, ale zaciskamy zęby i walczymy dalej.
Oczekiwania jakie były przed sezonem?
Oczekiwania? No chcieliśmy być w pierwszej trójce, ale tak jak mówię, wykluczyły nas choroby, chłopaki, delikatne spięcia w drużynie, no ale jakoś walczymy do końca. Chyba jesteśmy czwarci od gołu, ale będziemy walczyć dalej.
Ower nadrabia zaległości i mając najmniej meczów na koncie, atakuje na finiszu, mając szansę na złoty medal. Wszystko w ich nogach, a po drodze czeka ich jeszcze starcie między innymi z bezpośrednim rywalem. Ower Meble Ogrodowe Soccer Team pięć do zera. Mimo zakończenia sezonu przed tygodniem wciąż lideruje Ora Wrocław, ale kilka ekip może ją strącić z pierwszego miejsca, w dole T S G i Fresenius, które i tak nie dokończyły rozgrywek.